Cześć, to ja Wojtek z kanału Wojtek Farm. Dzisiaj już chyba będzie to bardziej zakończenie żniw. No. No jest to już takie, co tutaj było?
Nie wiem.
Nora.
Nora Nie wiem, czy lisa, Zająca.
lisa. albo zająca.
Ale jakoś nora.
No. Widzicie. Tak, tutaj sobie będą przebiegały żniwa. A tutaj co macie?
Gdzie?
No, zasiane na całym.
Pszenica, pszenica.
Dobra. Chyba o kimś zapomniałem. Jest oczywiście z nami Paweł z kanału Agro Karkoszka.
Siema.
Chodźcie, wbijajcie do niego na kanał. A tutaj co jest?
Tu?
No.
To jest...
Ej, co to jest?
Ktoś tu kiedyś wybierał piosek.
Bursztyny! To jest bursztynu?
Na pewno nie bursztyn.
Albo złoto.
Ktoś tu kiedyś wybierał piosek pod budowa, ściągnął ta warstwa ziemię i wybierał piosek. Bo tu są piosek na tej ziemi.
Tam kosi kombajn. No. Ale musimy się dowiedzieć, co to jest. To wygląda jak bursztyn.
No.
Dosłownie. Tutaj są ponad 2 hektary, nie?
Z tym tu na dole by było 2 hektary. Bo tutaj nie daliśmy rady zorać, bo było mokro na jesień.
Musi mi starczyć jeden pasek baterii na ten cały film.
Dobra. To może już z filmika to tyle?
Może coś jeszcze pod muzykę, pod muzykę może coś jeszcze.
Dobra. No. Dobra, to widzimy się po krótkiej przerwie. Dobra, przerwa już minęła. Nagrałem teraz z kija. Paweł mi pożyczył. I będziemy już wysypywać. No, dwa i pół raza objechał.
No.
Nie, dwa razy.
Dwa razy, dwa razy.
No. Nie no, super. My się cieszymy. Będę nagrywał teraz dla was z wysoka tak. Dobra, widzowie. Widzicie? Tutaj kombajn, tutaj przyczepa. Co jest? Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie. Dobra, przerwa już minęła. Zobaczcie, teraz wysypujemy. Przed chwilą było z tyłu, a teraz jest z przodu. Byłem w kombajnie z Pawłem, więc jest dobrze. No. Jeszcze raz przypomnę o Pawłu z kanału Agro Karkoszka.
No, no, no.
O, kombajn już wyruszył. Ja nagrywam teraz z kija, bo Paweł mi pożyczył. Bo miał w traktorze. O.
Nagrywam teraz z góry. Nie będzie słychać.
Będę nagrywał znowu teraz z góry, więc nie będzie mnie słychać. No, zobaczcie. Dobra, no. Zobaczcie, jak tutaj to jeszcze trwa. Dobra, znowu widzimy się po krótkiej przerwie. Dobra, widzowie, przerwa już minęła, kombajn tutaj jedzie. Zobaczcie, przybliżę wam. Widzicie, tak tutaj przebiegają sobie żniwka. No w zasadzie już dzisiaj to jest zakończenie. Tam będzie młócił, kosił pan Bogdan. O, tam gdzieś ma około z 50 arów. Teraz sobie oddalę już. O! Dobra, widzowie. Widzicie. Ten, kto uwielbia żniwa, zostawia suba, łapę w górę. No. Ja się raczej z wami żegnam, nie ma już co nagrywać. To do następnego odcinka. Na razie.